Hej, cześć! Siema, witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, znowu są duże wyświetlenia. A teraz chyba 54 chyba.
Hey, yo, yo.
No, bardzo dużo było wyświetleń.
Gucci Prestiż.
Na rundzie 135.
Zaczynamy.
Na dziękuję 70. I na solo grze 62, no więc spoko, no nie? No. I ogólnie informacja jest taka. O, ktoś napisał, że dobre, no to fajnie. Fajnie, fajnie. No i tak. Co ja tu miałem mówić? Co z Igorem, bo przestał nagrywać. Wiecie, ja nawet o tym nie wiem. Powiedział, że coś się stało. Możliwe, że nic nie nagra. Więc... No, nie wiem, co się stało. Czy jeszcze nutka do niego kanału wleci? Możecie się spodziewać, że będą ten tydzień jeszcze dwie nutki będą na pewno. Ten tydzień. W ten, tak, w ten. A nie ma jeszcze żadnej. Więc no. Teraz idziemy na It Studio. Dobra. Teraz tak. Przyrost wyświetleń 1457. I słuchajcie, na moich nóżkach, no i liczymy. Krótko mówiąc, dobra. Zacznijmy od najmniejszych. To może zrobimy... Dobra. Popis plus solo gra to jest 203. 203 plus 70 to jest 273. Tak? Tak, 273. To będzie 238 plus 30 to będzie 268 plus 100 to będzie 368. 368 to będzie... Czekajcie, słuchajcie, ja to sobie pójdę policzyć, zaraz do was przyjdę. Dobra, już jesteśmy z powrotem i z tego, co obliczyłem, 600 wyświetleń. Tak, równe 600 wyświetleń. Fajnie, no nie? Ja się tam cieszę, nie narzekam, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Albo nie, słuchajcie, jeszcze poszukać idę jakichś faktów, idę zjeść ziemniaki, no i zaraz do was wracam. Hej, cześć moi drodzy, poza tym to ogólnie nic nie znalazłem.
O, otwarto nową mapę na tym. Przez cały odcinek będą się pojawiać z serii Brawl Stars i to chyba wszystko, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć, siemanko i cześć. A, zapomniałem o najważniejszą rzecz. Czy mam zrobić sobie kanał i to znaczy te. Pierwsze co, to czy chcielibyście serię zmalowanych postaci z Brawl Stars i czy chcielibyście kanał, na którym będę zapasowy kanał. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć, siemanko i cześć.